Historia jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Biszczy rozpoczęła się zaraz po I wojnie światowej, kiedy to Polska odzyskała upragnioną niepodległość. W tym czasie ówczesny sekretarz gminy Aleksander Skrobiec zaczął organizować Straż Ogniową w Biszczy. Zgłosiło się do niej 20 młodych, aktywnych mieszkańców wsi. W 1924 roku jednostka została zarejestrowana w Związku Ochotniczych Straży oraz Komendzie Powiatowej w Biłgoraju, która służyła pomocą w wyszkoleniu strażaków. Dla utworzonej jednostki zarząd gminny zabezpieczył 4 furmanki pogotowia, które na każdy alarm musiały stawić się do dyspozycji naczelnika OSP. Druhowie postanowili zbudować remizę. Budynek konstrukcji drewniano-murowanej, tzw. Pruski mur, powstał w całości czynem społecznym i został oddany do użytku w 1926 roku. W tym samym czasie strażacy otrzymali pierwszy sztandar. Był on w ich posiadaniu do wybuchu II wojny światowej, podczas której zaginął. Jedną z form działalności kulturalnej w okresie dwudziestolecia międzywojennego, o której należy wspomnieć, było zorganizowanie Strażackiej Orkiestry Dętej.
We wrześniu, a więc zaraz na początku wojny, we wrześniu 1939 roku Armia Czerwona, żołnierze Armii Czerwonej odebrali nam wszystkie instrumenty i strażacy praktycznie zostali bez niczego. Wojna sama zdziesiątkowała również ludzi, także ta reaktywacja tej orkiestry była naprawdę zadaniem trudnym. Nie było instrumentów, nie było ludzi, którzy grają na instrumentach, szczególnie wśród młodzieży nie było takich. Nie było środków, nie było kapelmistrza. A więc staraliśmy się w różny sposób zagospodarować. Wspólnie ze strażakami pisaliśmy petycje do ministerstw, do rządu o rekompensatę za zabrane instrumenty. Niestety nie uzyskaliśmy ani instrumentów, ani rekompensaty nigdy nie było. W związku z tym małymi krokami zaczęło się od zaangażowania dyrektora Gminnego Ośrodka Kultury, który umiał grać na 5 instrumentach, a więc był jakąś nadzieją, że zacznie pracować z młodzieżą. Później z kolei znalazł się kapelmistrz, a jeśli chodzi o zakup samych instrumentów, no to w formie składkowej. Zarówno organizacji, jak i instytucji, które pracowały na terenie gminy, ale również od osób fizycznych, od osób prywatnych.
I z tychże składek instrumenty zostały zakupione.
Ponure dni tragedii wrześniowej i okupacji hitlerowskiej zahamowały rozwój jednostki i przerwały społeczną działalność miejscowości. Mimo to w tym okresie nie było pustki w działalności strażaków. Zmieniła się jedynie forma działania podyktowana potrzebą chwili. Strażacy zahartowani w pracy dla ludzi stanęli do walki z okupantem. Z inicjatywy druhów powstała placówka ruchu oporu. W 1943 roku nastąpiła pacyfikacja i wysiedlenie wsi Biszcza. W tym trudnym okresie część członków OSP została wywieziona do obozów koncentracyjnych w Zwierzyńcu i Majdanku oraz na roboty przymusowe do Niemiec. Strażacy, którzy podczas pacyfikacji ukryli się, byli prześladowani przez okupanta, a w przypadku złapania rozstrzeliwani. Po zakończeniu II wojny światowej z pozostałych oraz nowo przyjętych druhów zaczęła się odradzać jednostka. Dzięki pomocy Komendy Straży Pożarnej w Biłgoraju w 1945 roku osiągnęła ona wysoki poziom gotowości bojowej.
Zaangażowanie strażaków poznałam już we wczesnej młodości, już jako dziecko. Mieszkałam w sąsiedztwie remizy strażackiej. Prawdopodobnie była to pierwsza lokalizacja tej remizy, choć do końca nie jestem pewna. To był budynek drewniany naprzeciwko urzędu gminy. A ja tuż za nim mieszkałam razem z rodzicami. Więc jako małe dziecko obserwowałam tą aktywność tych strażaków. A więc w momencie, kiedy szykowali się do akcji, najpierw ktoś wzwoływał czy wzniecał alarm syreną, ręczną syreną alarmową. Wiem, że miały one dwojaki charakter. Były takie, które wydawały inny sygnał, krótszy, i takie na korbkę kręcone, ale też ręczne. I wtedy obserwowałam ten ruch strażaków. Ze wszystkich stron zbiegali się. Najczęściej podjeżdżał wóz konny z końmi. Strażacy szybciutko ładowali sprzęt. Było to wszystko w pośpiechu. Ja oglądałam to wielokrotnie. To nie było raz czy dwa. Ze względu na to sąsiedztwo ten obrazek zostaje mi chyba na całe życie, że tak to wyglądało. A później szybciutko pędzili do pożaru, bo ktoś zgłosił, ktoś potrzebował ich pomocy. I to zostało praktycznie do dziś. Dziś tak samo, tylko z troszkę inną techniką realizują te swoje zadania.
W 1956 roku z uwagi na dynamiczny rozwój jednostki zaistniała konieczność budowy nowej remizoświetlicy. Budynek nowej strażnicy został oddany podczas jubileuszu 40-lecia istnienia jednostki w 1964 roku. W pracach byli zaangażowani wszyscy druhowie oraz mieszkańcy Biszczy, a środki na budowę pochodziły ze zbiórek prowadzonych wśród społeczności.
Z tego, co pamiętam jeszcze z tych wcześniejszych lat, jednostka nie miała w ogóle żadnego pojazdu.
Wyjazdy wszystkie do pożarów, głównie właśnie wtedy były pożary, były z taborem konnym, czyli dwa konie i ileś tam strażaków i pompa. Zaczęliśmy, nasi rodzice zaczęli, ojcowie w zasadzie, poczynać starania o pozyskanie samochodu.
W 1966 roku otrzymaliśmy z Komendy Powiatowej w Biłgoraju samochód marki Żuk z wyposażeniem dwie pompy M800 i M400. Był to pierwszy samochód w naszej okolicy.
Przez kolejne lata jednostka rozwijała się, gromadziła nowy sprzęt, a strażacy zyskiwali doświadczenie przy działaniach. Pojawiła się więc konieczność wymiany samochodu na nowy.
Samochód był mały, w związku z tym poczynili starania o pozyskanie następnego samochodu. I to staranie się ziściło w 1973 roku, gdzie otrzymali z Komendy Powiatowej Stara 25.
Wóz bojowy służył strażakom przez wiele lat. Przez ten czas zmieniał się sposób ich alarmowania do zdarzeń.
Za moich czasów, no to tylko było alarmowanie było syreną, ale wcześniej, kiedyś jeszcze, to niektórzy może pamiętają, był taki gong był przed remizją i tak jak tego, to tak sztukało się głośno i to taki był po prostu zawiadomienie strażaków było.
W gazetach z tamtego okresu możemy przeczytać, że jednostka z Biszczy I należała do najbardziej aktywnych i widocznych organizacji w środowisku wiejskim. Warto również wspomnieć, że strażacy z tej jednostki wchodzili w skład zorganizowanego w 1954 roku plutonu ułanów, który uczestniczył we wszystkich większych uroczystościach w rejonie biłgorajskim. W 1984 roku podczas uroczystości świętego Floriana został poświęcony w miejscowym kościele parafialnym sztandar jednostki, ufundowany ze składek społeczeństwa oraz instytucji z terenu gminy Biszcza. W tym samym roku ówczesny naczelnik Kazimierz Kucharz wystąpił z propozycją budowy nowoczesnej strażnicy.
W 1984, właśnie w tym roku, zaczęto robić dokumentację na powstanie nowej remizy. W piątym roku tamta remiza stara została sprzedana. Za pieniądze uzyskane z tej remizy został kupiony materiał. I w 1986 roku przystąpiliśmy do budowy nowej remizy.
Fundamenty zaczęliśmy kopać i winklować. Między innymi budynek winklował Żuk Eugeniusz.
Winklował Głąb Józef, Antek Dyjak i Heniek Bazylak, którzy pomogli winklować ten budynek. Podczas budowy OSP z Biszczy pierwszej materiały zgromadzone zostały na drugą stronę, obok starej remizy. Materiały wszystko straż sama rozładowała i wapno tak samo gasili razem sami strażacy. Między innymi pomagali jeszcze społeczeństwo z Biszczy.
Budowa remizy trwała 7 lat. Przez ten czas strażacy nie próżnowali. Nie tylko rozwijali swoje umiejętności pożarnicze, ale również sportowe, osiągając na zawodach wysokie miejsca.
W 1991 roku jednostka OSP Biszcza Pierwsza uczestniczyła w zawodach sportowo-rejonowych pożarniczych w Terespolu Zygmunty. Na tych zawodach nasza jednostka została zwycięzcą. Wygraliśmy te zawody i otrzymaliśmy za nagrodę pompę. Później po tych zawodach rejonowych zostaliśmy jako zwycięzcy uczestniczyć w zawodach województwa wtedy zamojskiego, jako w Zamościu. No i zawody w Zamościu, pojechaliśmy na te zawody oczywiście samochodem, autobusem, to jeszcze kolega miał Pawłowski, ten sprzęt, wszystko tam wnieśli do tego samochodu, do tego autobusu, no i zajechaliśmy tam, gdzie te mieli być zawody. No i jak zawsze na tych zawodach wojewódzkich najlepsze były 12 jednostek z całego województwa zamojskiego.
W klasyfikacji końcowej zawodów Biszcza Pierwsza zajęła 5. miejsce, wygrywając mundury galowe. W maju 1991 roku z inicjatywy zarządu OSP zostały podjęte działania, których celem było uzyskanie środków na wymianę obecnego samochodu pożarniczego Star 25.
Rozpoczęliśmy starania o pozyskanie nowego samochodu, bo ten był już wysłużony i szukaliśmy coś innego. Zaczęliśmy od siebie szukać pieniędzy wśród naszych członków, następnie wśród różnych zakładów zbierać pieniądze i w końcu z pomocą Komendy Głównej Straży Pożarnej, Komendy Wojewódzkiej, Komendy Powiatowej posła Zamojszczyzny Henryka Wujca. Gromadziliśmy pieniądze i w końcu poczyniliśmy starania i zakupiliśmy jednoroczny samochód ze szkoły pożarnictwa z Poznania, który otrzymaliśmy i równocześnie z otwarciem remizy został przyjęty na stan jednostki w 1993 roku.
Przez kolejne lata jednostkę odwiedzali znamienici goście. Podczas jednej z uroczystości strażaków odwiedził Waldemar Pawlak, były premier rządu oraz ówczesny prezes zarządu Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych. W 1996 roku jednostka gościła delegację z Niemiec. Była to pierwsza z ich trzech wizyt w historii Biszczy. Rok później zrodziła się konieczność, aby w każdej gminie na terenie ówczesnego rejonu biłgorajskiego była jedna jednostka włączona do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego.
W roku 1997 jednostka nasza została włączona do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego jako jedna z pierwszych w rejonie biłgorajskim i pierwsza w gminie Biszcza. Warunkiem włączenia do krajowego systemu było posiadanie dwóch samochodów gaśniczych oraz obsadę 12 ratowników.
Na tamte czasy jednostka nie posiadała dwóch samochodów. Zrobiono jednak wyjątek, aby mogła ona wstąpić do KSRG. W celu dostosowania się do tego standardu strażacy rozpoczęli starania o pozyskanie drugiego samochodu.
Potrzeba było samochodu mniejszego, lekkiego, w związku z czym również poczyniliśmy starania. Tutaj to dosłownie zaczęliśmy od zbiórki wśród strażaków. Najpierw sami się złożyli, następnie prosiliśmy różne instytucje o dofinansowanie i po zbieraniu kwoty tam określonej gmina Biszcza dołożyła środki, resztę i zakupiliśmy samochód Lublin 3, który do tej pory służy jednostce.
Samochód został poświęcony podczas uroczystości świętego Floriana w 2003 roku. Na przełomie wieków Polskę dotknęły ogromne powodzie i podtopienia. Strażacy z Biszczy nie pozostali bierni, pomagając wówczas powodzianom, którzy ucierpieli w Opolu Lubelskim podczas powodzi tysiąclecia.
No do Opola jakśmy wyjeżdżali, to zgrupowanie było w powiatowej jednostce w Biłgoraju. No i tam zgrupowanie, później wyjechaliśmy do Opola. No w Opolu na wieczór, wieczorem przyspane, bo to było takie trochę w samochodach, bo nie było tam warunków innych. No i później to, co zobaczyłem tam na tej powodzi, to jeszcze nigdy w życiu nie widziałem tyle wody i te wały takie podmoknięte. No i okropna sprawa była. To było te amfibie wojskowe, te przywożenie bydła, tam pomoc.
Worki z piaskiem układanie, no było 3 dni było roboty, co niemiara.
Powodzie dotknęły również Biszczę, gdzie strażacy przeciwdziałali jej skutkom.
Jak ta powódź wybuchła tutaj, to Komarne wylało to przeważnie, to nam szkołę zalało, to woda była, jak to się mówi, do pół pasa. Chodziło się po wodzie. Tośmy wtedy na okrągło szkołę wodę pompowali no, przez 24 godziny i trudno było wypompować. A jak szedłem z kierowcą swoim oczywiście, nie? Starzyńskim, to dzięki ktoś studzienkę utworzył, jakby go nie złapał, to by go nie było.
Przez kolejne lata jednostka prężnie rozwijała się, a druhowie nabierali doświadczenia w akcjach. W strażnicy zaczął pojawiać się coraz to nowszy sprzęt oraz nowi członkowie jednostki, chcący nieść pomoc mieszkańcom.
Każdy z nas swoją przygodę w OSP rozpoczynał od udziału w zawodach sportowo-pożarniczych. Następnie składał wniosek z poparciem dwóch członków do zarządu jednostki. Gdy wniosek został rozpatrzony pozytywnie, kandydat był kierowany na szkolenie podstawowe. Po ukończeniu kursu mógł brać czynny udział w działaniach ratowniczo-gaśniczych.
Wraz z mijającymi latami wysłużony Star 244 stawał się niewystarczający. Zrodziła się więc potrzeba pozyskania kolejnego średniego samochodu ratowniczo-gaśniczego na miarę potrzeb XXI wieku.
Plan pozyskania średniego samochodu ratowniczo-gaśniczego chodził po głowach strażaków od wielu, od wielu lat. W 2012 roku z inicjatywy pani Genowefy Tokarskiej starania te jakby nasiliły się i uzyskaliśmy możliwość sfinansowania samochodu. Na spotkaniu z panią Tokarską pozyskałem informację, że jest możliwość pozyskania pieniędzy na zakup samochodu pod warunkiem współfinansowania tego zadania z budżetu gminy. Następnego dnia byłem już u pana wójta Zbigniewa Pyczko, żeby zabezpieczyć możliwość, zapytać o zabezpieczenie możliwości pozyskania tych środków na udział własny samorządu. We wrześniu 2012 roku został ogłoszony przetarg na pozyskanie samochodu. W tym właśnie roku zmieniły się przepisy odnośnie wielkości samochodów średnich i szukaliśmy pojazdu, który miałby pojemność zbiornika na 3,5 tysiąca litrów wody. W związku z tym przetarg został rozstrzygnięty i zakupiony samochód Iveco Eurocargo ze zbiornikiem właśnie 3,5 tysiąca litrów.
W 2013 roku, podczas gminnych uroczystości Świętego Floriana, nowy wóz za kwotę ponad 600 tysięcy złotych został poświęcony i uroczyście przekazany na stan jednostki. Akt przekazania samochodu na ręce prezesa Tomasza Kucharza wręczył starszy brygadier Tadeusz Chmielewski, ówczesny komendant wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej w Lublinie.
Nowy samochód nie był jednak wystarczający dla wszystkich typów działań, przede wszystkim dla ratownictwa wodnego.
Z uwagi na to, że na terenie gminy Biszcza znajduje się duży zbiornik wodny, który niesie ze sobą różnego rodzaju zagrożenia, zrodziła się konieczność pozyskania łodzi ratunkowej. Taka łódź początkowo została użyczona z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Biłgoraju, która służyła przez kilka lat. W roku 2020 nasza jednostka wystąpiła z wnioskiem do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska w Lublinie o zakup nowej łodzi ratunkowej. Tutaj przy udziale gminy Biszcza oraz Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska w Lublinie zakup takiej nowej łodzi został zrealizowany w 2021 roku.
Mając nową łódź, strażacy intensywnie doskonalili swoje umiejętności z ratownictwa wodnego, uczestnicząc w różnego rodzaju ćwiczeniach. Łódź była również doskonałą atrakcją wykorzystywaną przez strażaków podczas lokalnych wydarzeń.
Początkowo nowo zakupiona łódź transportowana była przez samochód marki Lublin 3, który nie spełniał swoich wymagań. Jednostka w 2022 roku poczyniła starania o pozyskanie nowego samochodu. Przy udziale druha Piotra Olszówki złożyliśmy wniosek do PG Dystrybucja w Lublinie o nieodpłatne przekazanie takiego pojazdu. Dzięki przychylności ówczesnego prezesa Jarosława Kwaska takie auto udało się pozyskać jeszcze w tym samym roku i zostało ono nieodpłatnie przekazane nam podczas jednego z pikników Dnia Miodu i Pieroga w Biszczy.
Pozyskanie nowego samochodu oraz łodzi ratunkowej postawiło przed strażakami wyzwanie związane z brakiem miejsca na dodatkowy sprzęt. Na tamte czasy istniejące garaże były już w pełni wykorzystane przez średnie samochody gaśnicze. Konieczna więc stała się rozbudowa remizy o dodatkowe boksy garażowe.
Wsłuchując się w głos mieszkańców gminy Biszcza i znając potrzeby jako samorząd gminy, zdecydowaliśmy się poszukać środków finansowych na remont budynku, w którym mieści się Gminny Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji, Biblioteka Publiczna, a także miejscowa jednostka OSP Biszcza I. W 2016 roku wykonaliśmy projekt techniczny na ten budynek i staraliśmy się składać wnioski finansowe na dofinansowanie do remontu tego obiektu. Udało się takie środki pozyskać w roku 2020 i w 2021 rozpoczęliśmy już remont kompleksowy tego budynku. Remont oprócz tej nadbudowy nad częścią główną obejmował rozbudowę o część garażu dla jednostki tutaj OSP. To udało się wykonać całość tego zadania przez 2 lata. W 2023 pod koniec roku oddaliśmy do użytku ten obiekt. No niestety ten projekt z Ministerstwa Kultury nie przewidywał remontu części tych dwóch garaży od ulicy Głównej. Po zakończeniu tego podstawowego projektu musieliśmy poszukać środki finansowe w budżecie gminy. Takie środki udało się pozyskać. Remont tej części tych dwóch garaży został wykonany i mam nadzieję, że będzie służył ten garaż, te garaże dwa tutaj wyremontowane, jak również ta część dobudowana do przechowywania sprzętu dla miejscowej jednostki OSP.
Na terenie Biszczy nie brakowało aktywnej młodzieży, która jest zafascynowana sportem i pożarnictwem.
Z tego względu zrodził się pomysł powołania pierwszej w historii jednostki młodzieżowej drużyny pożarniczej.
Uchwałą Zarządu Ochotniczej Straży Pożarnej w Biszczy Pierwszej z początkiem roku 2023 przy jednostce została powołana Młodzieżowa Drużyna Pożarnicza. Obecnie zrzesza ona 18 młodych adeptów pożarnictwa, w tym 4 druhny i 14 druhów, którzy 3 lutego 2024 roku złożyli uroczyste ślubowanie. Celem funkcjonowania Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej jest przygotowanie jej członków do wstąpienia w szeregi Ochotniczej Straży Pożarnej poprzez różnego rodzaju szkolenia, udział w zawodach sportowo-pożarniczych, działalność kulturowo-oświatową oraz naukę odpowiedzialności i dobrych praktyk.
W 2024 roku, po 100 latach od daty utworzenia jednostki, jej stan uległ ogromnej zmianie. Dziś jest ona nowoczesna i gotowa na każde wyzwanie XXI wieku.
Specyfika jednostek ochrony przeciwpożarowej znacząco zmieniła się na przestrzeni wieków. Nasi przodkowie, formując 100 lat temu Ochotniczą Straż Pożarną w Biszczy, tworzyli jej struktury skierowane wyłącznie do walki z ogniem oraz działań zapobiegawczych powstawaniu pożarów. Współcześnie Straż Pożarna realizuje zadania z szeroko, szeroko pojętej dziedziny ratownictwa. Teraz to nie tylko pożary, ale też usuwanie skutków klęsk żywiołowych, ratownictwo drogowe, medyczne, wodne, wysokościowe czy chemiczno-ekologiczne. OSP w Biszczy Pierwszej jest w pełni przygotowana do podejmowania wyzwań dzisiejszego świata. Aktualnie jednostka zrzesza ponad 40 druhów, którzy posiadają odpowiednie przeszkolenie i uprawnienia do niesienia pomocy o każdej porze i w każdej sytuacji. Członkowie OSP posiadają umundurowanie na miarę XXI wieku, pozwalające uczestniczyć w zdarzeniach w sposób bezpieczny i bardziej bezpośredni. Do dyspozycji mamy 4 pojazdy wyposażone w specjalistyczny i nowoczesny sprzęt, pozwalający podejmować szybkie i skuteczne działania ratowniczo-gaśnicze.
Przez wszystkie lata istnienia Ochotniczej Straży Pożarnej w Biszczy Pierwszej jedną z niezmiennych wartości, która przyświecała działaniom druhów, była sentencja: Bogu na chwałę, ludziom na pożytek. Dziś możemy być pewni, że ci strażacy, jak i przyszłe pokolenia, będą gotowi na nowe wyzwania i z dumą będą nosić strażacki mundur. 100 lat historii, 100 lat służby, 100 lat, które są tylko początkiem.